Matematyka, poziom rozszerzony, formuła dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i matura z maja, dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zadanie trzecie. Funkcja f jest określona wzorem dla każdej liczby rzeczywistej. Punkt P x zero trzy należy do wykresu funkcji. Oblicz x zero oraz wyraz, wyznacz równanie stycznej do wykresu w punkcie P. No, równanie stycznej to dosyć klasyczna rzecz na maturze. Bardzo często do tej pory na maturze właśnie zadanie z równaniem stycznej było. Zacznę od wyznaczenia x zero, ponieważ ten punkt należy do wykresu funkcji, to znaczy, że jego współrzędne mogę podstawić do równania i to równanie powinno być dla tych współrzędnych spełnione, czyli tak, y to jest trzy, czyli zamiast f od x trzy równa się trzy x zero kwadrat odjąć dwa x zero przez x zero do kwadratu dodać dwa x zero dodać osiem. No i to równanie, jeżeli rozwiążę, to wyznaczę z tego x zero. Mnożę przez mianownik trzy x zero do kwadratu dodać sześć x zero dodać dwadzieścia cztery, to jest trzy x zero kwadrat odjąć dwa x zero. x zero, trzy x zero kwadrat się redukuje, czyli jest osiem x zero równe minus dwadzieścia cztery, czyli x zero po podzieleniu przez osiem jest równe minus trzy. Czyli mam współrzędne punktu P minus trzy i trzy. Równanie stycznej to jest y minus y zero f' od x zero razy x minus x zero. x zero mam, y zero mam, brakuje mi pochodnej w punkcie x zero, czyli pochodnej dla minus trzy. No to w takim razie liczę pochodną. F' od x, ułamek iloraz, czyli pochodna ilorazu, to znaczy pochodna z licznika, czyli sześć x odjąć dwa razy mianownik x kwadrat plus dwa x plus osiem, odjąć licznik trzy x kwadrat odjąć dwa x razy pochodna z mianownika, czyli dwa x plus dwa. I to wszystko jest podzielone przez y, mianownik do kwadratu. No i teraz tak się zastanawiam, czy podstawiać od razu za x minus trzy, czy lepiej uporządkować mi ten ułamek i dopiero potem podstawiać. No pewnie bardziej elegancko będzie, jeżeli to najpierw wymnożę, czyli tak sześć x do trzeciej dodać dwanaście x kwadrat, dodać czterdzieści osiem x, odjąć dwa x kwadrat, odjąć cztery x, odjąć szesnaście, minus sześć x do trzeciej dodać sześć x kwadrat, odjąć cztery x kwadrat, odjąć cztery x. I to wszystko jest podzielone przez x kwadrat dodać dwa x dodać osiem do kwadratu.
sześć x do trzeciej i minus sześć x do trzeciej. E, tu mam dwanaście x kwadrat i dwa to jest dziesięć x kwadrat. sześć x kwadrat odjąć cztery to jest dwa, ale minus przed nawiasem, czyli minus dwa x kwadrat. E, teraz x czterdzieści osiem i cztery to jest plus czterdzieści cztery x i minus cztery x, ale z minusem, czyli plus cztery x. I liczba wyraz wolny, jaki mi tutaj została, to jest minus szesnaście przez x kwadrat dodać dwa x dodać osiem. No i po uporządkowaniu to jest osiem x kwadrat dodać czterdzieści osiem x i odjąć szesnaście. I to wszystko jest przez x kwadrat dodać dwa x dodać osiem do kwadratu. No może nie dalej równa się, tylko zapiszę, że teraz liczę wartość, czyli f' od minus trzech, czyli osiem razy osiem razy, ile podstawiam? Minus trzy, czyli osiem razy minus trzy do kwadratu to jest osiem razy dziewięć, czyli siedemdziesiąt dwa. czterdzieści osiem razy minus trzy to jest minus sto czterdzieści cztery, odjąć szesnaście przez dziewięć, odjąć sześć, dodać osiem do kwadratu. siedemdziesiąt dwa odjąć sto czterdzieści cztery to jest minus siedemdziesiąt dwa i minus szesnaście to jest minus osiemdziesiąt osiem przez dziewięć odjąć sześć to jest trzy i plus osiem to jest jedenaście, czyli sto dwadzieścia jeden. To będę mógł przez jedenaście skrócić, czyli mam minus osiem jedenastych. No i podstawiam to do wzoru na styczną, czyli y odjąć y zero, czyli trzy, równa się pochodna, czyli minus osiem jedenastych, razy x odjąć x zero, czyli odjąć minus trzy, czyli plus trzy. Y równa się minus osiem jedenastych x odjąć dwadzieścia cztery jedenaste, dodać trzydzieści trzy jedenaste, czyli y jest minus osiem jedenastych x, dodać dziewięć jedenastych. I to jest równanie stycznej. Oblicz x zero. x zero mam wyliczone tutaj i styczna jest wyliczona tutaj.